I dwa słowa tylko. Mam nadzieję, że nie zgubię. Tam jest taka, w tym 11 rozdziale pierwszego listu do Koryntian jest taka wypowiedź apostoła Pawła. Dlatego, kto by jadł chleb i pił z kielicha pańskiego niegodnie, winien będzie zlekceważenia ciała i krwi Pana. A teraz uważajcie. Niech więc każdy człowiek przyjrzy się sam sobie, a potem sięga po chleb i bierze do rąk kielich. Czemu chcę wam parę słów powiedzieć na ten temat? To nie był zamiar, ja teraz tak zrozumiałem, że trzeba to powiedzieć, to nie był mój zamiar wcześniej, ale chcę wam powiedzieć, że to zdanie, niech więc każdy człowiek przyjrzy się sam sobie, a potem sięga po chleb i bierze do rąk kielich, jest istotą naszego funkcjonowania w Jezusie Chrystusie. Dlaczego? Wieczerza Pańska nie została ustanowiona po to, żeby niektórzy w niej uczestniczyli. Bo możemy znaleźć tysiące powodów, dla których powiemy, ja jestem niegodny. I w tym stanie ducha, że ja jestem niegodny, nasz Pan Jezus Chrystus nie chce, żebyśmy pozostawali. Nie po to umarł na krzyżu, żebyśmy żyli jako niegodni. Nie po to umarł za nas, za nasze winy i grzechy na krzyżu, żebyśmy żyli w stanie jestem niegodny. I dlatego tu jest tak mocno napisane, ja to akcentuję, niech więc każdy człowiek przyjrzy się sam sobie. Jeśli wyznasz to, że jesteś niegodny, to zrób jeszcze z tym porządek. Powiedz, Jezu, ale Ty umarłeś za moje winy i grzechy, ja się od moich grzechów odwracam i chcę brać udział w Twoim ciele i w Twojej krwi. Miejsce chrześcijanina jest w miejscu, gdzie jest jego Pan, w jego ciele i krwi. Nie w życiu, byciu niegodnym. To nie jest stan, w którym mamy pozostać. Z tego stanu mamy wyjść, mamy się sami sobie przyjrzeć po to, żeby z tego stanu wychodzić. Nie pozostawajmy w takim stanie i nie mówmy, może kiedyś przyjdę do kościoła i będę uczestniczył w wieczerzy. Nie róbmy czegoś takiego, że coś będziemy robić kiedyś, bo jutro do nas nie należy. My dzisiaj wszystkie sprawy musimy załatwiać, dlatego tu jest tak napisane, żeby się przyglądać samemu sobie. Po to, żeby być udziałowcem wieczerzy pańskiej, uczestniczyć w niej. Bo nie po to ona została ustanowiona, żeby ją omijać.
Nie po to Pan Jezus ustanowił tą wieczerzę, żeby mówić, no coś się stało w moim życiu, więc ja teraz to muszę ominąć. Nie, nie o to chodzi. Mamy się określić, ocenić, ale wrócić do miejsca, w którym jest nasz Bóg i być uczestnikami Jego krwi, Jego ciała umęczonego na krzyżu. Bo to nie była sobie zwykła jakaś rzecz, to było nasze zbawienie, ratunek dla nas. Nie możemy tego pozostawić od tak sobie, że kiedyś, kiedyś, później, za jakiś czas. Nie, nie zostawiajmy tego. Róbmy to, co do nas należy. Jeśli wiemy, że jest wieczerza, zróbmy wszystko z naszymi sercami, żebyśmy w tej wieczerzy byli. Amen? To tylko taki wstęp. <laughs> Znaczy nie wstęp, zakończenie, przepraszam. Chciałbym, żebyśmy jeszcze chwilę mieli na słowo i jeśli przeczytamy 14 rozdział, 8 wiersz listu do Rzymian, to tam jest tak napisane. Bo jeśli żyjemy, dla Pana żyjemy, a jeśli umieramy, dla Pana umieramy. Czy więc żyjemy, czy umieramy, należymy do Niego. Chrystus po to umarł i zmartwychwstał, aby panować nad umarłymi oraz nad żywymi. To Paweł tak napisał. On wiedział, o czym pisze. On wiedział, o czym pisze i chciałbym, żebyśmy zobaczyli, że tu jest pewnego rodzaju deklaracja. Paweł taką deklarację składa. Bo jeśli żyjemy, dla Pana żyjemy, a jeśli umieramy, dla Pana umieramy. On mówi też tu o nas, ale on jakby pokazuje też, jaką wartość ma dla niego życie, że ta wartość życia jest taka, że on w tym życiu nie potrzebuje mieć niczego więcej jak Chrystusa. A nawet jeśli ponosiłby jakieś straty, miałby umrzeć, to też nie ma to dla niego żadnego znaczenia, bo w nim ta śmierć by nastąpiła, czyli to ciało by zostało unicestwione, ale duch i dusza idzie do Stwórcy. I teraz, jeśli na to popatrzymy, to akurat jest w takim tekście, gdzie on mówi o słabych wierze, to Paweł mówi o tym, że deklaruje swoje życie i swoją śmierć w Jezusie.
Co znaczy deklaracja? Ktoś powie, no to jest takie określenie, co bym chciał zrobić, jakbym miał funkcjonować. I właśnie tu Paweł określa, że ani życie, ani śmierć nie jest czymś, co będzie go w jakikolwiek sposób mogło powstrzymać od tego, żeby być w Jezusie Chrystusie. Bo często jest tak, że nasze życie może nas powstrzymywać od tego, żeby żyć dla Jezusa, bo mamy różne rzeczy, które nas mogą w jakikolwiek sposób prowadzić w taką sferę, że coś jest dla nas ważne, że coś jest dla nas istotne, tak bardzo istotne, że zaczynamy przeciągać, balansować na tą stronę życia po to, żeby wypełnić te nasze zamiary i cele. Ale ta deklaracja, o której mówi Paweł, powoduje to, że on nie balansuje. Nie ma czegoś takiego, że on balansuje, że coś jest jeszcze istotne, że coś musi zrobić, coś musi wypełnić. Mówi, że już nic nie jest dla niego ważne, że ani życie, ani śmierć nie jest dla niego istotne, dlatego że jest w ręku Jezusa Chrystusa. I ciekawa rzecz, bycie w ręku Jezusa Chrystusa jest też taką rzeczą, nie rzeczą, jest taką sytuacją, która jest spowodowana tym, że my deklarując to, poddajemy swoją wolę pod Niego. Jeśli my deklarujemy, że życie i śmierć nie ma dla nas znaczenia, czy żyjemy, czy umieramy, należymy do Jezusa, jesteśmy w Jego jurysdykcji, to deklarujemy też swoje poddanie swego jestestwa pod Niego, pod Jezusa Chrystusa. I tu duże znaczenie ma nasza wola. Dlatego, że jeśli ktoś powie, że należy do kogoś, że jest w czyjejś jurysdykcji, to może oznaczać, że jest niewolnikiem tego kogoś i należy do tego kogoś nawet wtedy, kiedy nie chce. Jest to jakiś przymus, nie wiem, jakiś dług, który to powoduje. Niewolnictwo kiedyś wynikało z tego, że nawet się człowiek rodził niewolnikiem i to nie było z jego woli. Ten człowiek po prostu stawał się w takiej sytuacji, w jakiej się urodził, niewolnikiem od urodzenia na przykład. I nie mógł nic zmienić. Musiał pracować tak, jak mu Pan kazał, musiał czynić wszystko tak, jak mu Pan kazał, musiał robić takie rzeczy, których może nie chciał, ale tak wynikało z jego niewolnictwa. Natomiast jeśli należymy do Jezusa Chrystusa, to to należenie, przynależność do Jezusa Chrystusa wynika z tego, że to my się decydujemy stać się Jego niewolnikiem, ale nie w tym znaczeniu, że wszystko będzie z wykręceniem ręki, że będziemy musieli robić, bo nas boli, ale dlatego, że chcemy być Jego, w Jego jurysdykcji, w Jego władaniu. I to jest też tak, że jeśli należymy do Jezusa Chrystusa, to za każdym razem mówimy, tak jak się modlimy, bądź wola Twoja, my musimy się zgadzać na to, żeby wypełniać Jego wolę, bo to jest ciekawa niewola. Ona cały czas nie pozbawia nas wolnej woli.
To my ciągle, za każdym razem musimy powiedzieć: Jezu, ja chcę wypełniać Twoją wolę. Ja chcę być Twoim niewolnikiem. Ja chcę należeć do Ciebie i czy żyję, czy nie żyję, nie ma to znaczenia, jestem Twój. I ta deklaracja powoduje to, że my możemy być tymi, którzy działamy w zgodzie z Duchem Świętym. Bo Duch Święty nas przekonuje do tego, żebyśmy coś zrobili lub czegoś nie zrobili. Żebyśmy w jakąś stronę poszli lub nie poszli. Żebyśmy usłużyli lub nie usłużyli. To Duch Święty nas przekonuje do tego, w jaki sposób postępujemy, w jaki sposób kroczymy, w jaki sposób żyjemy, w jaki sposób decydujemy i wybieramy. Ale my za każdym razem mówimy, należę do Jezusa. Za każdym razem mówię, tak, Panie Jezu, ja się z tym wszystkim zgadzam, bo należę do Ciebie. I ta nasza wolna wola to jest cały chyba problem naszego życia. Bo często zapominając o tym, kim jest Jezus w naszym życiu, czego dokonał, czasami chcemy, aby nasza wola wypełniła to, co my chcemy. To, co my potrzebujemy, to, co nam jest akurat potrzebne, albo nam się wydaje, że jest potrzebne. Czasami jest to czasami, może nawet często jest to w konflikcie z tym, co chce Pan Jezus. Bo Pan Jezus mówi, ja jestem drogą. A ty też mówisz, że ja też mam jakąś drogę. Też chcę jakoś sobie tam pożyć, pójść i coś zrobić. Ale Pan Jezus mówi, nie. Jedna jest droga. Ja jestem drogą. Ona jest trudna, ona jest kręta, ona jest wąska, ale ona jest jedynie prawdziwa. I teraz nasza wolna wola musi podporządkowywać się, tak jak Paweł powiedział, czy żyjemy, czy umieramy, należymy do Jezusa w ten sposób, że Jezus jest tym, który stanowi wszystko w naszym życiu. Poprzez Ducha Świętego, poprzez Słowo Jego, poprzez Jego prowadzenie. On jest tą osobą, która mówi, jak mam iść, co mam zrobić, jak mam zdecydować, jak mam funkcjonować, kim jestem w Kościele, kim jestem w życiu. I teraz ta deklaracja Pawła, chciałbym, żeby przeszła też na nasze życie. Żeby każdy z nas powiedział, czy żyję, czy umieram, jestem Jezusa. Czy żyję, czy umieram, bo umieranie to jest czasami sytuacja taka trudna, ciężka życiowa sytuacja. Nie wiem, brak pieniędzy, jakiś kataklizm, coś się w życiu wydarza, w rodzinie się wydarza. To jest często umieranie, często nie chcemy tego stanu, ale wtedy też mówimy, Boże, pomimo tej sytuacji, ja należę do Ciebie. Jeśli zobaczymy na Hioba, niesamowity trud w swojej chorobie przeszedł. Bo nie tylko doświadczenie ciała fizyczne, ale to też było duchowe, głębokie doświadczenie.
I on tam nigdy nie powiedział do Boga, chociaż go nawet własna żona nakłaniała, żebyś złorzeczył Bogu i umarł. On nigdy tego nie zrobił. Powiedział, mój Pan, mój Bóg, nagim się urodziłem, nagim pójdę. I ta deklaracja, że Jezus jest tym, do którego należymy, jest deklaracją, którą składamy po to, żeby ją wypełniać z podporządkowaniem naszej woli. To jest właśnie chyba największa trudność w naszym życiu, że nasza wola czasami jest taka nieokiełznana. Ona mówi, że to potrzebujesz, to jeszcze trzeba zrealizować, tamto jest ważne, mamy jakieś ambicje, aspiracje, potrzeby i to zaczyna dominować i powodować, że zapominamy o tym, że my należymy do Jezusa. Ja nie mówię, że to jest złe, to nie o to chodzi, żeby oceniać aspiracje, ambicje czy jakieś dążenia, że to jest złe, że tego nie powinno być. Nie, ale to nie może nas zdominować. Bo jeśli to nas zdominuje, to przestajemy być tymi, którzy mówimy: Jezu, Ty masz coś dla mnie, masz jakiś cel, jakieś zadanie, jakieś dążenia, ale ja teraz realizuję swoje. A potem może kiedyś zacznę realizować to, co Ty chcesz w moim życiu. I dlatego tak ważną rzeczą jest to, żeby nasza wola była podporządkowana Jego jurysdykcji. Jest potrzebny Duch Święty, który do nas mówi poprzez Słowo, poprzez to, co mówi do naszych myśli, poprzez to, co odbieramy od Niego, żeby w ten sposób realizować nasze życie. Boże, ja muszę być uważny i skupiony na drodze Jezus. Dlatego Jezus powiedział, moja droga nie jest prosta, ona jest trudna, wąska, ale jest do przejścia, bo jest prawdziwa. Dlatego musimy się skupiać nad tym. To jest chyba też takie istotne dla naszego życia, żeby nie być rozproszonym przez żądzę, przez chcenia, przez jakieś dążenia, ale żeby być ciągle skupionym: Boże, dzisiaj się obudziłem, dzisiaj rano wstałem i chcę się dowiedzieć, jaka jest Twoja wola na dzisiejszy dzień mojego życia. Chcę od Ciebie się dowiedzieć, co tak naprawdę mam zrobić. I to nie jest w konflikcie z tym wszystkim, co w naszym życiu zaczyna być. Nasze jakieś tam dążenia i cele, ale one nie są pierwszoplanowe. Nawet te dążenia i cele Bóg może z nami zrealizować w taki sposób, jak On chce zrealizować, a nie w taki sposób, jak my byśmy chcieli zrealizować. Bo my mamy swój plan, ale czy on jest zgodny z Bożym? Czy on jest zgodny z tym, co Bóg chce od nas? Czy on jest zgodny z tym, co Bóg ma zamiar w naszym życiu uczynić? Jeszcze jest jeden fragment w liście do Galacjan, 2 rozdział, 20 wiersz. Jestem ukrzyżowany razem z Chrystusem, żyję już nie ja, żyje we mnie Chrystus. Teraz żyję w ciele, lecz żyję wierząc Synowi Bożemu, który mnie pokochał i wydał za mnie samego siebie.
I zobaczcie, tutaj jest słowo, że wierzę Synowi Bożemu, który mnie pokochał. Tam nie ma żadnej wzmianki, że też wierzę jeszcze sobie. Że ja jeszcze coś mogę tutaj dołożyć od siebie, że no ja też jestem jakby jakąś wartością. To ukrzyżowanie z Jezusem polega na tym, że ja już nie jestem żadną wartością. Przestaję być wartością dla siebie samego, a zaczynam cały mój wzrok, całe moje jestestwo skupiać na Jezusie, który się staje jedyną wartością w moim życiu. Nie potrzebujemy mieć dwóch wartości w życiu, ja i mój Jezus. My potrzebujemy mieć jedną wartość, Jezus Chrystus w naszym życiu, a ja na krzyż, żebym już nic nie znaczył. Ja idę na krzyż, żebym już nic nie znaczył. Umieranie jest trudnym procesem. Często jest też długotrwałym procesem. Jest procesem, w którym podążamy za tym, co mówi do nas Duch Święty. Czasami nam się to może nawet nie podobać. Czasami może być tak, że coś jest nawet w danym momencie dla nas nie do zaakceptowania. Ale wtedy mówimy: Boże, Twoja wola, nie moja. Zmień mnie, złam mnie, doprowadź mnie do miejsca pokuty, doprowadź mnie do miejsca przemiany, doprowadź mnie do miejsca, kiedy się stanie Twoja wola, nie moja. Ja może dzisiaj nie mam jakichś wielu przykładów, które mógłbym wam podawać, ale staram się, żeby to, co mówię, było zrozumiałe. I myślę, że dotyczy to też mojego życia. To nie jest tak, że ja mówię po to, żeby komuś powiedzieć. Ja mówię przede wszystkim też do swojego życia, żeby sobie zdawać sprawę, w którym miejscu jestem, czy ja ze swoim ja nie staję się wyższy od tego, kim jest Jezus. No co jest najgorsze w naszym życiu? Nasze własne ja, nasze ego. Jezus ciągle do nas mówi, bądźcie cisi i pokorni, jak ja jestem. Po co to mówi? Bo zna nasze ego. My często nie chcemy być ani cisi, ani pokorni. My często chcemy przeforsować to, co jest moje, co jest mojsze, co jest najmojsze, po to, żeby było tak, jak ja chcę. A Pan Jezus mówi nie. Bądź cichy i pokorny. Nie forsuj, nie przebijaj, nie dawaj takiego naporu, ale wręcz odwrotnie. Przychodź do mnie, ucz się ode mnie, bądź taki jak ja. Ktoś może zadać takie pytanie, no jak żyć, albo po co żyjemy? Nasze życie w wyniku deklaracji, którą złożył Paweł, jeśli też się utożsamiamy z tą deklaracją, już nie jest życiem dla samych siebie. Nie jest życiem po to, żeby fajnie przeżyć to życie, ale jest życiem na chwałę Bożą. Co to znaczy żyć na chwałę Bożą?
Jak żyć, tak? Żyć na chwałę Bożą. Czyli znowu wrócimy do tego samego. Moje ja musi umrzeć, zostać przybite na krzyżu, bo się inaczej nie da. Inaczej się nie da. Jeśli moje ja będzie dla mnie ważne, nie będę żył na chwałę Bożą. Będę żył na swoją własną chwałę, po to, żeby siebie w jakiś sposób eksponować, w jakiś sposób nobilitować, pokazywać sobie i innym, kim to ja nie jestem. Dlatego tak ważną rzeczą jest dla mnie samego, żeby siebie krzyżować, po to, żeby moje ja nie było tym ja, które chce zabłysnąć, zaistnieć, ale po to, żeby Jezus Chrystus poprzez moje życie był tym, który jest uwielbiony, wywyższony i Jego chwała się liczy w moim życiu. Ja sam siebie nie mogę nobilitować. Ja chcę, żeby Jezus mnie nobilitował, dlatego że Jemu chcę służyć. I teraz, jeśli przyjdzie nam kiedyś koronę chwały przyjąć w niebie, tak jak jest napisane, że są przygotowane różne korony, <laughs> myślę, że tam są różne kolory, złote, srebrne, miedziane, brązowe, cynkowe, <laughs> żelazne, może drewniane. <laughs> To jest trochę taki żart. To moje życie polega na tym, że ja chcę mieć tą koronę chwały w przyszłości, w wieczności, którą mi da Pan Jezus. Jeśli ja dążę do tego, żeby mieć jakąkolwiek koronę chwały tu na ziemi, to ja zabłysnę tylko na ziemi. Ja tą koronę może sobie nawet włożę na głowę, może nawet będzie mi pasowała i fajnie wyglądała, ale to będzie korona mojej chwały, a nie korona chwały Jezusa Chrystusa. Dlatego żyjąc tu na tej ziemi, dążymy do tego, żeby Bogu oddawać chwałę, żeby Jemu chwała była z naszego życia, żeby chwała z naszego życia płynęła dla Niego, po to, że kiedyś w przyszłości, kiedy będziemy w niebie, to Pan Jezus powie tak, chodź tu do mnie, mam dla Ciebie koronę, bo żyłeś dla mnie i chwała moja mogła się w Twoim życiu objawiać. I to jest coś, do czego chciejmy w naszym jestestwie tęsknić, pragnąć i w ten sposób żyć. Że Jezus kiedyś nas uhonoruje. A dzisiaj żyjemy po to, po to mamy to ziemskie życie, żeby Jego chwała mogła się objawiać w naszym życiu. Tego szukajmy. Do tego dążmy. To niech się stanie naszą deklaracją, że czy żyjemy, czy umieramy, należymy do Jezusa. Tak się zadeklarował Paweł i to niech się stanie też deklaracją naszego życia. Żeby to, czy żyjemy, czy umieramy, oznaczało, że należymy do Jezusa, a to oznacza, że żyjemy po to, żeby Jego chwała w naszym życiu się mogła objawiać. Szukajmy tego, dążmy do tego, zapraszajmy Ducha Świętego do naszego życia, chciejmy być posłuszni, poddani i pamiętajmy o tym, że to się nie dzieje w jakiś cudowny sposób, ale to nasza wola się musi poddawać pod Jego wolę.
To nie jest czary-mary, że ktoś przyjdzie, Boże, niech się tak stanie, bo ja bym tak chciał, taki być święty, taki Tobie poddany i niech to się stanie bez mojego udziału. Nie. Jeśli Paweł składał deklarację, to oznaczało, że on tak zdecydował. Że to on mówi, że czy żyje, czy umiera, należy do Jezusa. To on powiedział, że czy żyje, czy umiera, należy do Jezusa. I my musimy tak samo w naszym życiu powiedzieć tak, czy żyję, czy umieram, to ja należę do Jezusa. To jest moja deklaracja. To jest moje poddanie. To jest moje usadowienie się w Nim. I w ten sposób myślę, że jest to ta odpowiedź, że jak żyć, to jest jedyny sposób, w który możemy funkcjonować we właściwy, duchowy, Boży sposób. Sposób, przepraszam. Ale rozumiecie, jest jedyna możliwość, w jaki człowiek powinien funkcjonować, żeby to było według Bożego serca. Poddawanie się Jemu, szukanie Jego woli, wypełnianie Jego woli, życie dla Niego. Jeśli umieramy, umieramy dla Niego. I ta deklaracja niech się stanie deklaracją każdego z nas. I jeśli czujecie to, że to jest słowo, które do was dociera, że jakby przyjmujecie to słowo albo chcecie je przyjąć, to po prostu powstajmy teraz, żeby się pomodlić, żeby ten Duch Boży, który chce działać w każdym z nas, sprawiał to przemianę naszych serc, żeby nasze serca stawały się mięsiste, żeby nasze serca stawały się czułe, żeby nasze serca stawały się odbiornikiem Bożego głosu, Bożego Ducha, abyśmy byli tymi, którzy żyjemy na chwałę Jego, na chwałę imienia Jezus. Także powstańmy teraz. Panie Jezu, tak chcemy Tobie podziękować za to, kim jesteś w naszym życiu. Panie, że Ty pierwszy nas wybrałeś, umierając za nas na krzyżu, nas uratowałeś, ale też dałeś nam możliwość, abyśmy się stali tymi, którzy należą do Ciebie. Tak jak jest napisane przez Pawła, czy żyjemy, czy umieramy, jesteśmy Twoi. Panie, ta deklaracja niech się stanie deklaracją każdego serca, które jest na tym miejscu, także mojego, że nie chcę żyć inaczej, jak żyć dla Ciebie w posłuszeństwie, w poddaniu i w słuchaniu Ducha Świętego. Panie, tak chcę błogosławić każdego mojego brata, każdą siostrę, dlatego, że Ty jesteś dobry. Panie, bo to Twoja dobroć sprawia, że my możemy dzisiaj żyć na chwałę Twego imienia. Że my możemy być Tobie posłuszni, że możemy być Tobie poddani, że nasza wola przestaje dla nas być ważna, nasze ja przestaje być dla nas ważne, ale chcemy być podobni do Ciebie i tak jak Ty powiedziałeś, żebyśmy byli cisi, pokorni, poddani, posłuszni, słuchający głosu Twojego Ducha.
Panie, ja błogosławię teraz każdego mojego brata, każdą siostrę, każdą osobę, która jest w Twoim Kościele. Panie, błogosławię Twój Kościół w tym mieście. Błogosławię Twój lud w tym mieście. I proszę Cię, Panie, aby Duch Święty mógł docierać do każdego serca, do każdego zakątka serca. Panie, i żeby jeśli kiedykolwiek potrzebujemy jakiegoś osądu, to żeby ten osąd nastąpił w nas samych, abyśmy byli uświęceni, abyśmy byli oczyszczeni Twoją krwią, abyśmy przyjmowali ofiarę Twojego krzyża, Panie, za nasze winy i grzechy, abyśmy żyli na chwałę Twego imienia. Chwała Tobie niech będzie, mój Panie. Błogosławię Twoje święte imię. Amen.